Wieczorem i w nocy z 8 na 9 lipca, czyli z wtorku na środę, intensywne opady deszczu w Polsce południowej, w Polsce południowo-wschodniej, również w Polsce centralnej. Z godziny na godzinę tych opadów będzie przybywać, a to wszystko za sprawą niżu genueńskiego, który z południa wędrować będzie w kierunku północnym i zostanie przyblokowany między innymi nad Polską. Padać do godzin porannych, a raczej lać do godzin porannych będzie mocno, szczególnie w województwie świętokrzyskim, w województwie śląskim, w województwie łódzkim, w województwie mazowieckim, również na południu Wielkopolski i w województwie opolskim do godzin porannych. Intensywne opady deszczu nadal od województwa podlaskiego po województwo śląskie i województwo opolskie. Akumulacja opadów do godzin porannych bardzo wysoka, szczególnie w okolicach Częstochowy i generalnie w województwie świętokrzyskim, tam do 130 bądź nawet 140 mm, więc bardzo duża ilość, a ja Was zapraszam na kanał Łowcy Burz Paweł i Marta, gdzie znajdziecie najnowsze wyliczenia.